Dzień dobry, witam na moim kanale. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku ukazał się mały modelarz w numeracji dziesięć jedenaście dwanaście dwa tysiące piętnaście datowany z wodnosamolotem Cant Z pięćset sześć B Airone, czyli Czapla. I w tym odcinku chciałbym pokrótce omówić, co wycinanka zawiera. To będą tylko moje sugestie i jakieś relacje omawiające wnętrze tej wycinanki. Nic poza tym. Po prostu mam go w swoich zbiorach, a nie było okazji. Widziałem już sklejony model na jednym z forum modelarskich. Prezentuje się bardzo ładnie, także zachęcam. Może to zachęci też, y, tych, którzy jeszcze go nie mają, do kupna tej wycinanki. Zapraszam do obejrzenia. Autorem tego opracowania jest Roman Staszałek. I tak jak pierwsza strona w małych modelarzach zawsze zawiera rys historyczny i troszeczkę o historii tego samolotu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w Wydziale Lotniczym Stoczni C R D A inżynierem Filippo opracował nowy wodnosamolot, początkowo w wersji szybkiego samolotu pasażerskiego, który oznaczono jako Cant Z pięćset sześć A. Samolot ten został oblatany w dniu dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku dowództwo włoskiej marynarki wojennej zwróciło się o zbudowanie wersji wojskowej wodnosamolotu. W późniejszym okresie opracowano jeszcze wersję Z pięćset sześć B S i Z pięćset sześć S. Samolot Cant Z pięćset sześć B został użyty przez lotnictwo włoskie w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, biorąc udział w walkach w czasie hiszpańskiej wojny domowej po stronie frankistów. Po wybuchu drugiej wojny światowej samolot brał udział w walkach na Morzu Śródziemnym. Po zakończeniu wojny ocalałe egzemplarze były używane w lotnictwie włoskim do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. W listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku przebywająca we Włoszech delegacja kierownictwa marynarki wojennej podjęła rozmowy w wytwórni Carda na temat zakupów samolotu dla Morskiego Dywizjonu Lotniczego. W dniu trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku podpisano umowę na dostarczenie do Polski sześciu samolotów Cant Z pięćset sześć B. Do Polski dotarł tylko jeden z tych samolotów, które, który przyleciał w dniu dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z Włoch do Pucka przez Jugosławię, Węgry i Słowację. W dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku po zbombardowaniu bazy morskiej Dywizjonu Lotniczego w Pucku postanowiono ewakuować samolot w głąb kraju. W dniu drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, udając się początkowo do Modlina, lecz zmuszony był wodować na Wiśle koło Kozienic. Następnie w dniu szóstego września został przebazowany na jezioro Siemień koło Parczewa, gdzie w dniu jedenastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został zniszczony przy-, w czasie nalotu samolotów niemieckich. Samolot Cant Z pięćset sześć B był trójsilnikowym dolnopłatem wolnonośnym wodnosamolotem pływakowym o konstrukcji drewnianej. Skrzydła półskorupowe pokryte grubą sklejką. Kadłub skorupowy o pokryciu z listewek oklejanych płótnem, kabina załogi zakryta. Usterzenie drewniane pokryte częściowo sklejką, częściowo płótnem. Podwozie pływakowe z pływakami wykonanymi z duraluminium, wsparte zastrzałami. Napęd trzy silniki gwiazdowe Alfa Romeo sto dwadzieścia osiem R C dwadzieścia, osiemset pięćdziesiąt koni każdy. Rozpiętość samolotu wynosiła dwadzieścia sześć i pół metra, długość dziewiętnaście, wysokość siedem przecinek czterdzieści pięć metra, powierzchnia nośna osiemdziesiąt siedem metrów kwadratowych. Masa własna osiem tysięcy sto dwadzieścia kilogramów, startowa dwanaście tysięcy sto dwadzieścia kilogramów. Osiągi trzysta siedemdziesiąt kilometrów, maksymalna prędkość przelotowa trzysta dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, prędkość wznoszenia cztery przecinek osiem metra na sekundę, pułap osiem tysięcy, zasięg między tysiąc pięćset a dwa tysiące kilometrów. Załogę stanowiło pięć osób, dwóch pilotów, nawigator, bombardier, dwóch strzelców pokładowych. Uzbrojenie stanowiły trzy karabiny maszynowe dwanaście siedem milimetra, dziewięćset kilogramów bomb lub jedna torpeda lotnicza o wadze osiemset pięćdziesiąt kilogramów. Co zawiera wycinanka w swoim wnętrzu? Dość gruby egzemplarz tego wydania. Siedem arkuszy zawiera wręgi do naklejenia na karton, arkusze wręgi wnętrza kadłuba, tak zwane wręgi montażowe kadłubowe, pływaki, Dwa arkusze z łączówkami, głównie skrzydeł i pływaków, ponieważ konstrukcja kadłuba jest budowy segmentowej i tu jakby łącznikami, łącznikami elementów są wręgi, czyli na jeden, na jeden segment przypadają dwie wręgi, które łączymy na styk poszczególne segmenty kadłuba. Zostało to tak opracowane przez autora. Na dwudziestu stronach znajdują się elementy poszczególnych sekcji kadłuba, skrzydeł. O tym, że, yy, że model jest dużych rozmiarów, niech świadczy ten element, który jest rozrysowany na całej kartce A cztery. Jest to część jednego z trzech elementów skrzydła. Elementy kadłuba, które też arkusze są kolorowane, koloryzowane z lewej strony, dlatego że jest tu odwzorowane wnętrze kadłuba i nie musimy malować jakby tych wewnętrznych elementów, są one pokolorowane na kolor stalowy. Pływaki wielkości około czterdziestu centymetrów, elementy wnętrza kadłuba, głównie wnętrza pilotów, kabiny pilotów, elementy silników, że to jest trójsilnikowy samolot, także trzy silniki do wykonania, łącznie z cylindrami, obudowami. Też elementy silników, wnętrza kabiny, jeszcze awionika kolorowane z lewej strony arkusze. Na tym arkuszu znajdują się wzory z elementami do samodzielnego wykonania, czyli głównie będą tutaj druciki mniejszej, większej średnicy, to już tu jest do ustalenia w opisie. Model możemy wykonać jakby w dwóch wersjach, czyli w wersji łatwiejszej lub trudniejszej, czyli z tak zwanym wykonaniem wnętrza kabiny.
bądź bez. I tak e, tu jest e, owiewka kabiny, którą wycinamy. Już szukam. O, tu możemy wy-, wykonać ją jakby taka, jak jest rozrysowana, bez oszklenia, i jest też do wykonania w oszkleniu, czyli, czyli możemy jakby pominąć wykonanie wnętrza całego, czyli wnętrza kabiny pilotów, która jest na tym rysunku. Jest o wiele, wiele więcej tu elementów jeszcze. Ktoś, kto nie ma doświadczenia, może to pominąć po prostu i wykonać ten model bez tego wnętrza kabiny. Jest tutaj bardzo dużo drobiazgów, małych elementów, także jest to dość, dość trudne dla mniej zaawansowanych. Podobnie z silnikami. Silniki też kilkunastu jeszcze dodatkowych elementów, które składają się na wykonanie silnika. W opcji też mamy do wykonania luk bombowy. W tym wypadku to jest luk torpedowy, torpeda do wykonania. Widziałem na jednym z forum modelarskich o kartonówkach. Został wykonany już ten model, prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Gabaryty tego modelu to ponad osiemdziesiąt centymetrów, długość pięćdziesiąt osiem, wysokość dwadzieścia dwa. No fakt, tutaj same, same pływaki to jest cztery, prawie czterdzieści centymetrów długości. Czyli dość gabarytowo dość duży model. Jeżeli ktoś go nie ma w swojej kolekcji, czy, czy planuje wykonanie bądź nie, to ten mój mała prezentacja, może spóźniona, bo już ten model miałem od dawna, jak tylko został wydany. Zrobiłem tylko zdjęcia, wstawiłem na forum. Także zachęcam do kupna, jeżeli ktoś go jeszcze nie ma. Przedstawia się dość ciekawie, ze względu na to, że może troszeczkę być to ułatwieniem, dlatego że model jest duży, duże elementy, to też jest to ułatwieniem w budowie. Dodam, że są już, są, zostały opracowane przez wydawnictwo Małego Modelarza wręgi cięte laserowo, także można kupić w sklepie internetowym Małego Modelarza i to będzie ułatwieniem do, przy składaniu modelu.
<clears throat> Oczywiście ostatnia strona tradycyjnie kończy się rodzajem jakby takiej reklamy małego modelarza. E, jakie możemy jeszcze kupić reprinty. Właśnie podane są wręgi. Na stronie nie ma tego wszystkiego, co tu na tej ostatniej. Być może, że jeżeli byśmy zamówili z tej stópki ostatnio stronicowej, będziemy czekać może dłużej na te elementy do modeli. Ale skoro są podawane, to podejrzewam, że są opracowane i mogą być dostępne w sprzedaży. Także model naprawdę zachęcający do budowy, ciekawa konstrukcja, sylwetka. Także ode mnie na, w tym odcinku na tyle. Zapraszam do subskrybowania, oglądania kanału. Na dziś to wszystko. Do widzenia. Dziękuję za uwagę.